Ho, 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 kochani, ja jestem Lena i witam was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym czwartym, czyli ostatnim vlogmasie w tym roku na moim kanale. W dzisiejszym vlogmasie pokażę wam, co dostałam na pewno. Yy, I no, na pewno, w sensie na pewno jedną część z tego i otworzymy sobie kalendarze i no, nie wiem, kiedy to zleciało. Lecimy z otwieraniem. Zaczynamy, pokażę wam, co było w kalendarzu od mamy. Mamy tutaj tak, taką maseczkę, tą laskę cukrową, czekoladkę i mini żelki. Teraz otworzymy sobie może najpierw od tych mniej spektakularnych kalendarzy zaczniemy, czyli tutaj otwieramy dwudziestkę czwórkę w czekoladkowym. I mamy tutaj tak, taki torcik, o. Damy go sobie, nie wiem gdzie, przecież go już nie ma. Ja nie wiem, kiedy to zleciało. Dobra, teraz lecimy z herbatkami. Tu jest dwudziestka czwórka. Nie widzę jej. O. Czy będzie jakaś fajna herbatka, jakaś nowa? A, czekajcie, bo nie umiem otworzyć, to zrobimy tak. Hibiskus. A nie, no serio, to jest najgorszy kalendarz, jaki miałam ogólnie. Przecież ta herbata... Gdzie jest ta herbata, bo tu mi wypadła. Ta herbata była wczoraj. Wiesz, ta, chyba ona była wczoraj. One się powtarzały po trzy cztery razy. Na spokojnie, nawet niektóre więcej chyba. Szczerze, mega słabo. Mm. No ale życie, dobra. E, teraz otworzymy sobie Horse Cookies może. I tu jest dwudziestka czwórka. Czekajcie. Tu. Otwieramy ją sobie. I tutaj mamy. O, pierwszą rzeczą to jest taka czekoladka z Milki, truskawkowa mini, jakby. Dalej mamy takie choineczki, smaczki. Trzy choineczki o różnych jakby smakach. O, tu jest ten. O, one mają jakby tutaj bombki. O, czekajcie, bo one mi się kruszą. Ja nie chcę, żeby się bardzo pokruszyły. I tutaj mamy, to są właśnie, jest napisane, że o, choinka i tu jest co? Nagietek, zioła, burak. Takie rzeczy. I mamy tutaj, o, to jest nowa chyba naklejka, albo taka była. Mamy tutaj taką naklejkę Horse Cookies z czapeczką. Wydaje mi się, że w zeszłym roku była inna, więc fajnie. I taką jakby klamerkę z serduszkiem do zapięcia sobie gdzieś czegoś. Bardzo fajne okienko. Dam sobie tu, czekajcie. I teraz otworzymy sobie kalendarz od przyjaciół, jak myślę. Tu mamy dwudziestkę czwórkę. Najpierw otworzymy to duże.
Widzicie? Widzicie chyba. O. Jeden papier, drugi papier. Dobra, to czekajcie, bo tu mam jeszcze małe tutaj coś. Ja go sobie odczepię. Czekajcie. Ej, bo ja to potargam wtedy. A wy uwierzycie? O, to odetniemy, tak? Tak. I tu jest coś małego i zaraz to otworzymy, bo tu już nic nie ma, no nie? Tak mi się wydaje. Dobra, odłożymy. Tu mamy kolejny papier. Yy. Ja go sobie przetnę, bo mi będzie tak najwygodniej chyba, tylko boję się, że coś przetnę. Otwieramy. Ja ogólnie, ja jakby wiem, co to jest, ale nie mam pojęcia, jaki to będzie kolor. Bo to jest ogólnie, już wam powiem, to jest bat skokowy, bo ja potrzebuję na zawody, jak będziemy na jakieś jechać z kuckiem i na parkour szkoleniowy i tak dalej. I yy, będzie on srebrny albo rose goldowy, więc uwaga. Taki mega piękny, jest srebrny. Dobra, czekajcie. Otwieram go. I mamy. Patrzcie, jaki ładny. Piękny, srebrny, wiecie, zwykła, zwykła skokowa. On jest taki mega piękny, z diamencikami srebrny. O, ej, giga śliczny jest. Mega, mega śliczny, będzie śliczny. Tu nic nie ma, no nie? Nic, dobra. To teraz e, tą małą rzecz jeszcze otworzymy. Tu. I mamy tutaj jakiś woreczek z czymś. O, to tu tak wygląda. I nie mam pojęcia, co to jest. To jest... To jest pierniczek? Ej, albo on pachnie jak pierniczek. To, to jest chyba pierniczek, nie? No, to jest chyba taki mega mały, słodki pierniczek. Taki renifer. Więc bardzo fajnie. Ej, piękny bacik. I teraz yy, lecimy chyba z doktor Horsem. Czekajcie, otworzymy go tu. Was zniżę. O, musicie być tak nisko. Wybaczcie, bo tu jest dwudziestka czwórka nisko. O, nawet ja zasłaniam. Kurde, czekajcie. O, dobra, widać, widać. Ej, ej! Bryloczek! Ej, on mi spadł tu pomiędzy okienkami. A ja się tak wystraszyłam, że go nie będzie. Ja go znalazłam dziś dopiero. No, ale on powinien być chyba w dziewiątce z torbą, ale dziś mam.
Mamy brokacik. Ja bym się cieszyła, gdyby te brokaciki od nich pryskały. Zaraz wam powiem, o co chodzi. One, przez to, że mają tutaj takie małe to wszystko i w ogóle, to one nie pryskają i się zatykają po trzech psiknięciach pierwszych. I chociaż tyle, że jest złoty, więc jest ładny. No, ale gdyby to pryskało, to ja bym się ucieszyła, ale że nie pryska, to jest mi smutno. Ale znalazł się akurat dzisiaj ten bryloczek, więc mogę, mogę, mogę się cieszyć. Dobrze, jak to oglądacie, to pewnie już wiecie, kiedy wleciał, ale nie wiem, czy się wyrobię z montowaniem go dzisiaj, tego vlogmasa. Najwyżej wleci jutro, ale postaram się, żeby wleciał dzisiaj. I robimy sobie podsumowanie. Dzisiaj mamy takie rzeczy fajne. I nie wiem, co ląduje na pierwszym miejscu. Co mi się tak najbardziej podoba. Myślę, że może wylądować ten bacik z y, tym pierniczkiem. Na drugim miejscu będzie okienko z doktor Horsa. Przez to, że był bryloczek. Akurat dziś się znalazł, jakby specjalnie, żeby... Przez to, że ja się tak z samego brokaciku nie cieszę, to on się znalazł akurat dzisiaj. Yy, I ten brokacik jest ładny, no tylko nie pryska, to jest minus. Na to, to, to jest na drugim, nie? Tak, tam na drugim. Nie, na drugie też na równi z doktor Horsem myślę, że pójdzie Horse Cookies. Mm, bo jest fajne, bo ma właśnie tak jakby dużo rzeczy dość, a nie tylko smaczki. To jest mega super Horse Cookies, ja to kocham po prostu Horse Cookies. Na trzecim miejscu mm, myślę, że kalendarz od mamy. Mógłby też pójść na, na drugie na egzekwo, no ale coś musi pójść na trzecie. Na czwartym yy, ta czekoladka i na piątym herbatka, bo jestem zawiedziona tym kalendarzem ogólnie. I tak podsumowanie jakby kalendarzowe troszkę. Będę wam nagrywać tak i ogólnie tak. Ten kalendarz Horse Cookies, ja bym go kupiła jeszcze raz, na pewno, na myśl, w sensie chodzi o to, czy uważam, że jest taki zasłużony. To go wam bardzo polecam. I ogólnie mm, tylko po prostu kucyk jest bardzo wybredny, ale gdyby nie był wybredny, to to jest kalendarz dosłownie mega super i jest w bardzo fajnej cenie i w ogóle, więc go naprawdę polecam. O kalendarzu czekoladkowym nie będę się wypowiadać, no bo co mam tam mówić, był bardzo fajny, no. Ten, to się zawiodłam, piękna grafika i w ogóle, ale te herbatki się tu powtarzają naprawdę mega dużo razy. Nawet nie wiem, gdzie one są spisane. O, tu są po, po, po polsku. O kurde, ostrość, przepraszam was widzowie. O. I no masakra ogólnie z tym kalendarzem, bo tutaj herbatki właśnie często były <clears throat> dwa razy pod rząd <clears throat> te same i ogólnie one się powtarzały po cztery razy nawet niektóre, więc tego bym już nie kupiła. Jeśli chodzi jakby kalendarz od przyjaciółek, to mogłabym dostać jakby taki, jakby, jakby wiecie o co chodzi, bo był bardzo fajny.
Doktor Horse. Ogólnie, gdyby nie to, że ten bryloczek spadł, to jakby tego mogę nie wliczać, bo to zawsze może się zdarzyć, ale gdyby te brokaciki pryskały zawsze, to po prostu to by był dosłownie mega super kalendarz, a i tak uważam, że jest to najlepszy kalendarz jeździecki, tym bardziej teraz jak ma też rzeczy, bo uważam, że po prostu jest, nie dość, że nie kosztuje jakoś mega dużo, to ma mega super jakość jakby pielęgnacyjne rzeczy do koni i ogólnie, no po prostu uważam, że to jest najlepszy kalendarz jeździecki, okej? <laughs> Nie ma lepszego kalendarza. I nikt mi nie powie, że jakiś, nie wiem, mm, te wszystkie droższe kalendarze są lepsze, nie. doktor Horse najlepszy. No i kalendarz od mamy to też bym oczywiście mogła jeszcze raz i to było takie podsumowanie kalendarzowe. Tak naprawdę to najgorszy był ten z herbatkami. I teraz będzie już druga część tego vlogmasa tak naprawdę, bo nie wiem, co tam więcej mogę mówić, ale się ucieszyłam, że znalazł się bryloczek. Bardzo się ucieszyłam, wiecie? Zawiesimy go sobie do kluczyków, do szafki, do stajni. Moje pronagrywanie w lustrze u babci, nieważne, bo teraz wam pokażę, co dostałam. Tylko że będę nagrywać tak jak teraz, a nie mam jak inaczej, bo nie, mam, nie wzięłam sobie statywu. E, I no, dobra, lecimy. Nie, to tu jest wybrzuszenie, jakaś poduszka jest chyba, dobra, nieważne. Lecimy od... Boże, wy już za dużo widzieliście najmniejszych rzeczy. E, tu jest ogólnie, tu są też e, dwie rzeczy z jakichś, e, z wyjazdów mojej babci i dziadka, e, gdzie kupili. I ma, dostałam to teraz jakby na święta. I tu jest jedna rzecz. I to jest z ostatniego wyjazdu. I tu jest, to jest zakładka do książki z takim konikiem. Bardzo ładna. I druga rzecz, tylko z mm, innego, wcześniejszego wyjazdu. I jest to taki pierniczek konik, też bardzo ładny. I teraz lecimy dalej. Tu mamy takie żeleczki świąteczne. Tu są jakieś cukierki. Chyba o smaku jakby Merci. Ja je dobrze je widzę? Nie wiem. Ale takie. Bardzo moja jedna z ulubionych czekoladek z karmelem. I teraz chyba już zaczynamy troszkę większe rzeczy. Lecimy od tego pudełka, myślę. I ja o tym w ogóle nie wiedziałam takiego co. Ja wiedziałam o jednej rzeczy <laughs> generalnie, którą pokażę wam na koniec. Jest to J D Attack bidon. O, taki mega piękny, to jest termos jakby. I on i trzyma ciepło i zimno. Jest taki jakby, tu jest jakby ala biały, kremowy jakby, a tu ma taki jasny różowy, mega śliczny. Tutaj z ładnym logiem J D Attack. I myślę, że będzie też najczęściej do stajni idealny, na przykład na jakieś, nie wiem, wyjazdy czy coś, więc mega fajnie. I z nim była naklejka tylko. O, tu jest taka piękna, różowa z logiem J D Attack. I ją sobie myślę, że nakleję na szafkę, jak będę najbliższym razem stajni.
Kolejną rzeczą, o której nie wiedziałam, to jest ogólnie tak, tu jest, to są puzzle, tysiąc puzli, więc dużo, z moim zdjęciem, z parkurów, więc bardzo fajnie. I ogólnie y, to będzie, słuchajcie, około, całe jak ułożę, to będzie miało tyle. No. Patrzcie na sześćdziesiąt siedem. <laughs> No, a więc to będzie okropnie gigantyczne. W sensie okropnie, jako że fajnie duże, no. A nie wiem, kiedy to ułożę i gdzie, ale bardzo fajne. I tak naprawdę gwóźdź naszego programu, czyli jedyna rzecz, o której wiedziałam, a więc jest to czaprak z Kentucky. Mamy go w torbie, już go wam wyciągnę. Jest to taki piękny, błękitny, ten z po prostu lamóweczką, piękny czaprak z Kentucky, błękitny. Mega przecudownie piękny. Ale ogólnie ma jakieś ciemne te logo, strasznie nie wiem czemu, mi się tak wydaje. Czy co? I jest taki mięciutki jeszcze teraz, bo moi wszystkie już mają tyle, że one ledwo żyją, a ten jest jeszcze taki mięciutki. No i jest przecudownie piękny i będziemy testować też jakoś, Boże, w poniedziałek pewnie czy coś, jak będę w stajni po prostu, no jest mega piękny, błękitny. On ogólnie ma troszkę inny kolor na żywo niż tutaj. O, o, o. No, jest po prostu mega śliczny, błękitny. Kto ma Kentucky, to wie. Yy, błękitny, no mega śliczny i mega się z niego cieszę. I ogólnie super rzeczy. Kochani, jeszcze bardzo ważna sprawa, bo ja ogólnie jestem teraz na Wigilii jakby od mamy. I będę, jutro jestem y, u mojego ojca na jakby Wigilii. I wtedy dostanę jakby tam jeszcze jakieś rzeczy, więc to wam nagram w jakimś vlogu już po vlogmasach, bo chciałabym, chciałabym, żeby on wleciał jednak dwudziestego czwartego ten vlogmas, a inaczej się nie wyrobię jakby, bo no jednak jutro to dostanę, więc po prostu w innym vlogu, który wam jeszcze nagram w tym roku, po prostu w filmie, wam to pokażę. W ogóle sorry, że nagrywam to na łóżku, ale nie mam gdzie indziej, okej? No i podsumowując, mamy takie piękne rzeczy. Ja jestem mega zadowolona, najbardziej chyba z tego czapraczka. I z tego, no i oczywiście ze słodyczy, w sumie z wszystkiego. No, ale mega, mega się cieszę. I myślę, że będę teraz wam nagrywać chyba już zakończenie. Nie wiem, co więcej w tym vlogmasie mówić, ponieważ nagrałam wam, nagrałam wam, co dostałam. Kalendarze i podsumowanie kalendarzy teoretycznie. W sensie, bo nie pokażę wam jakby wszystkich rzeczy, bo mam niektóre w skrzynce, niektóre nie, w stajni w ogóle, więc nie dałoby się takie, uważam, że to bez sensu jakby. E, no, sorry, że trzęsie, ale trzymam krzywo telefon, no dobra, na kolana. <laughs> No i to by było na tyle w tym vlogmasie, na tyle we vlogmasach w tym roku. Mam nadzieję, że wam się one podobały. Zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz. I to tyle. Do zobaczenia już. Nie wiem kiedy nawet, ale na pewno w tym roku jeszcze wleci. Wlecą jakieś dwa filmy, myślę. A, jeszcze zanim to bardzo ważna rzecz. Dojdzie do mnie pewna rzecz i wtedy na pewno będzie film, więc to, to takie ważne, wyczekujcie, wyczekujcie. No, teraz pa!